Dla rajskiej szkoły. Grzegorz Kasdepke. Mity dla dzieci. Puszka Pandory. Zazdrość to nic fajnego. Jeżeli kiedykolwiek byliście o kogoś lub o coś zazdrośni, dobrze wiecie, jakie to paskudne uczucie. Człowiek zazdrosny jest ciągle zły, ponury, na niczym nie może się skupić, nic go nie bawi. Co gorsza, zazdrość może czasami popchnąć do zrobienia czegoś złego. Koleżanka obgaduje koleżankę, bo jest zazdrosna o buty. Kolega bije kolegę, bo jest zazdrosny o jakąś dziewczynę. Wiem, wiem, połowa chłopaków skrzywiła się w tym momencie. Bo jak niby można być zazdrosnym o dziewczynę? Jak w ogóle można interesować się dziewczynami, prawda? Ale daję wam słowo, że można. Sam kiedyś się krzywiłem, a teraz... teraz już nie. Jeżeli jednak komuś przeszkadza wspomniana dziewczyna, to proszę bardzo. Możemy ją wymienić na, dajmy na to, komputer. Kolega bije kolegę z zazdrości, bo nie ma równie fajnego komputera. Już dobrze? To teraz wracajmy do naszej opowieści. Choć uprzedzam, że wkrótce i w niej pojawi się dziewczyna. Na dodatek bardzo ładna. Będzie nosiła śmiesznie brzmiące imię Pandora, co po grecku znaczy mniej więcej obdarowana przez wszystkich. Przez wszystkich, czyli w tym wypadku przez mieszkających na szczycie Olimpu bogów. Z samym Zeusem gromowładnym na czele. Czym obdarowana? Ha! Dobre pytanie. Otóż Pandora otrzymała od Zeusa i innych bogów gliniane naczynie. Nazwano je później, zupełnie nie wiadomo dlaczego, puszką. Puszka Pandory. Zapamiętajcie tę nazwę raz na zawsze. Każdy z mieszkańców Olimpu wrzucił coś do jej wnętrza. Lecz co? Tego Pandora nie wiedziała. Zeus nie zgodził się, by zajrzała do środka. Zanim jednak otrzymała ten tajemniczy prezent, musiała się urodzić, rzecz jasna. A z jej narodzinami to była dziwna sprawa. Któregoś dnia Zeus kazał swojemu synowi Hefajstosowi ulepić z gliny najpiękniejszą kobietę, jaką tylko można sobie wyobrazić. Gdy posąg był już gotowy, Zeus ożywił go. I musiał przyznać, że Hefajstos spisał się na medal. Nigdy wcześniej Olimp nie gościł równie cudnej istoty. Nikt się jej nie oprze! Zeus aż zacierał ręce z uciechy. Miał bowiem ochotę spłatać niemiłego psikusa zarówno ludziom, jak i ich opiekunowi Prometeuszowi. A wszystko przez zazdrość. Zeus był zły, że ludzie nie jego, Boga bogów, uważają za swojego dobrodzieja, a Prometeusza właśnie.
Poza tym od pewnego czasu ludziom żyło się, zdaniem Zeusa, za dobrze. Nie chorowali, nie umierali, nie kłócili się między sobą. A doświadczenie uczy, że człowiek szczęśliwy rzadziej modli się do bogów niż człowiek nieszczęśliwy. Mniej składa ofiar, no i mniej się ich boi. Pandoro, zaniesiesz ludziom prezent, zachichotał Zeus. I to taki, że na długo nas popamiętają. I zaraz kazał Pandorze się zbierać. Na drogę dał jej tylko owo szczelnie zamknięte gliniane naczynie. A w nim? Ale to za chwilę. Niedługo potem piękna dziewczyna stanęła przed domostwem niejakiego Epimeteusza. Nie bez przyczyny Zeus akurat tutaj posłał Pandorę. Epimeteusz był bratem Prometeusza. Nie mógł się jednak szczycić równą co on mądrością. Najlepszy dowód, że nosił imię, które po grecku znaczy myślący do tyłu. Słuchaj, tłumaczył mu wiele razy Prometeusz. Nigdy, ale to nigdy nie przyjmuj żadnego prezentu od bogów Olimpu. To na pewno będzie jakiś podstęp. Ale choć Epimeteusz kiwał głową i przyrzekał, że niczego nigdy nie przyjmie, gdy tylko ujrzał olśniewającą dziewczynę, poczuł, że jego myśli płyną jeszcze wolniej niż zwykle. Kto wie zresztą, może w ogóle przestały płynąć. A już zupełnie osłupiał ze szczęścia, gdy Pandora oświadczyła, że Zeus z czystej sympatii do brata dzielnego Prometeusza przysłał ją na ziemię, by została żoną Epimeteusza. Po co bowiem ma się męczyć samotnie na świecie? A co jest w tym naczyniu? Zdołał zapytać oszołomiony Epimeteusz. Prezenty od bogów, powiedziała Pandora. Ale Zeus nie pozwolił na razie zaglądać do puszki. Na razie więc do niej nie zaglądali. Epimeteusz świata poza Pandorą nie widział. Wkrótce też zgodził się, mimo przestróg Prometeusza, pojąć ją za żonę. A gdy wrócili z podróży poślubnej, Epimeteusz poczuł na własnej skórze, co to znaczy być mężem tak pięknej kobiety. Wszyscy mężczyźni robili do niej słodkie oczka. Wszystkie kobiety obgadywały ją niemiłosiernie. Na dodatek Pandora miała niezły charakterek i Epimeteusz często musiał znosić jej humory. A już najgorsza była jej niepohamowana ciekawość i wścibstwo. Wszędzie musiała zajrzeć, wszędzie musiała wściubić swoje trzy grosze. Może byśmy otworzyli tę puszkę? Niby mimochodem zapytała Pandora, błyszczącymi oczami zerkając na gliniane naczynie. Przecież sama mówiłaś, że Zeus zabronił, przestraszył się Epimeteusz. Ale to było dawniej, przed ślubem, kusiła Pandora. A teraz, gdy jesteśmy małżeństwem, to chyba możemy.
Epimeteusz wybrał się na spacer, by przemyśleć to w samotności. A że jak wiemy, myślenie nie było jego mocną stroną, nim zdołał coś wymyślić, Pandora podeszła do puszki i nie wiadomo kiedy otworzyła ją. Pandoro, nie! Zdążył tylko zawołać Epimeteusz, który w tej chwili zajrzał przez okno. Ale było już za późno. Ha! Ryknął z radości spoglądający z wysoka Zeus. Patrzcie, co się teraz stanie! A w istocie było na co patrzeć. Z puszki, z przeraźliwym sykiem, zaczęły wypełzać prezenty od bogów. Smutki, żale, nędza, tęsknoty, choroby, a nawet śmierć. Wstrętne, pokraczne postacie rozwijały błotniste skrzydła, wymykając się na świat. Tuż za nimi pojawiły się pająki, żmije, gady i płazy i obrzydliwe robale. I wszystko to rozpełzło się. Najpierw po domu, skamieniałego z obrzydzenia i strachu Epimeteusza, a potem dalej, po całym świecie. Zeus zaś i inni bogowie na szczycie Olimpu śmiali się do rozpuku ze swego kawału. Jako nieśmiertelni nie przypuszczali nawet, ile złego wyrządzili. Odtąd ludzkość aż po wsze czasy miała być dręczona biedami, które wypełzły z puszki. A gdy ciemność, strach i żal ogarnęły całą ziemię, na samym dnie glinianej puszki pojawiła się jeszcze jedna postać. Nie przypominała swych pokracznych, obrzydliwych braci. Wraz z nią w domu Epimeteusza błysnęło czyste słoneczne światło. Był to ostatni boski dar. Nadzieja. Do dziś nie wiadomo, który z bogów zdecydował się ją tam złożyć. Może sam Zeus, zawstydzony własną bezmyślną zazdrością i gniewem? Co prawda niektórzy powiadają, że nim nadzieja zdążyła wydobyć się z puszki, Pandora, zdjęta grozą, zatrzasnęła jej wieko. Inni jednak utrzymują, że szczęśliwie udało się jej wydostać na zewnątrz. I chyba oni właśnie mają rację, bo choć choroby, smutki, żale, nędze i tęsknoty ciągle gnębią ludzi, to przecież każdy z nas wciąż liczy, że wszystko jakoś się jeszcze ułoży i będzie dobrze, prawda? Gdy jest nam smutno, mamy nadzieję, że następny dzień będzie lepszy. A skoro mamy nadzieję, to znaczy, że udało się jej wymknąć z puszki pewnej ciekawskiej dziewczyny o imieniu Pandora.